Cześć! Witamy letnią pogodę. Jesteśmy przy salonie Husator i po raz kolejny będę Wam pokazywał Junaka RAV 50 i tak jak tytułowa miniaturka mówi, czy obecne motorowery można odblokowywać. Tak naprawdę już tylko i wyłącznie właśnie Junaka RAVa, bo jest jeszcze z elektronicznym gaźnikiem. A co to oznacza? Pokażę w tym materiale. Powiem, ile to kosztuje, na czym polega ta modyfikacja oraz jak jeździ. Oczywiście Junaczki są dostępne, więc też będzie można kupować, bo dobrze wiecie, że one są cyklicznie co 3-4 miesiące, a popularność tych modeli jest bardzo, bardzo duża. Zapraszam do oglądania. Tak prezentuje się ten jeden z większych motorowerów, jeden z ładniej wyglądających, klasycznych, wygodnych, jeśli chodzi o pozycję. Duże koła, szprychowe, silnik normalnie 50, 49 cm3 zblokowany, ale na elektronicznym gaźniku. Tutaj nie ma wtrysków, jest jeszcze ssanie, jest taki TPS, dlatego to jest elektroniczny gaźnik, ponieważ już elektronika delikatnie decyduje o otwarciu przepustnicy, głównie na wolnych obrotach. Jest silnik poziomy, klasyczka. Takie silniki montowane są od lat w tego typu pojazdach. Klasyczna rama, dosyć lekki, z tłumikiem podobnym co w Cafe pokazywaliśmy niedawno. Bęben z tyłu, hydraulika z przodu. Jeśli chodzi o hamulce, klasyczne, stylowe osłony amortyzatorów przednich, gumy, które są bardzo podobne do tego, co mamy w łezkach, te tutaj na kolana przy baku. Fajne, duże, podłużne siedzenie, klasyczne na dwie osoby. Tu już światła LED z tyłu, kierunkowskazy klasyczne, amortyzatory dwa, jak widzimy olejowo-sprężynowe, nóżka centralna, nóżka boczna. Tutaj mamy potężny, tutaj to jest, jak to się nazywa, Wowa? Jeśli chodzi o spaliny, nie pamiętam dokładnej nazwy, wybaczcie, ale to też jak Wam się zapcha, to jest problem bardzo duży z recyrkulacją spalin, nie? Więc tutaj to jeszcze mamy starą technologię, filtr powietrza, gaźniczek troszeczkę poprawiony. No i myślę, że ten motorower warto zakupić. I tak jak nasi klienci kupują, podkreślam, jak ktoś nie ma uprawnień, nie ma kategorii minimum A1, bądź kategorii A, bądź kategorii B powyżej 3 lat, to jazda po modyfikacjach w naszym salonie jest nielegalna, za co grozi 1500 zł minimum i sprawa nawet w sądzie do 30 tysięcy, więc zastanówcie się, czy możecie tym jeździć, a jak nie, no to na nielegalu musicie mieć o tym świadomość, a ja o tym mówię, żeby Was poinformować i żebyście